Proponuję, żebyś powiedziała dzisiaj nam od swojej specjalizacji, jako soul coach, jako kobieta transformująca duszę, przychodzisz do nas z mega ciekawym tematem.
Tak.
Tematem dotyczącym 5 języków miłości. Nie ukrywam, słyszę o tym pierwszy raz, dlatego jestem bardzo zaciekawiona tym, co masz nam dzisiaj do opowiedzenia w tej kwestii.
No właśnie, to jest bardzo ciekawy i bardzo prosty temat, który rozwiązałby wiele, wiele kryzysowych sytuacji, zarówno w tych związkach romantycznych, w związku z którymi dzisiaj ten temat wywołaliśmy do tablicy, ale też w zwykłym życiu, bo 5 języków miłości dotyczy wszystkich możliwych relacji. Rodzinne pomiędzy rodzicem a dzieckiem, partnerzy w związku, w biznesie, kiedy na przykład są wspólnicy i którzy są przyjaciółmi. Też może mieć to znaczenie, bo to jest tak naprawdę inna formuła, inny poziom miłości, miłości często bezwarunkowej, gdzie obdarzamy ludzi sympatią, obdarzamy ludzi takim zaangażowaniem, przyjaźnią, która ma blisko do miłości i do tego, w jaki sposób między sobą się komunikujemy. Języki miłości, te 5 języków miłości zostały opracowane przez Gary'ego Chapmana, który jako i duchowny, i psycholog, i negocjator przez wiele, wiele lat uczestniczył w procesach, momencik, słowo mi uciekło, kiedy była sytuacja o mediacji, tak, mediacji, właśnie, wyleciało mi to słowo z głowy.
Mediacje, bo wspominałaś mi o mediacjach, że to są...
W czasie mediacji, kiedy Gary Chapman rozmawiał z małżonkami, którzy już byli na etapie dużego skłócenia i chęci rozwiedzenia się, on był taką ostatnią instancją, która sprawdzała, czy tam faktycznie w tym małżeństwie nie da się nic zrobić. I on w pewnym czasie zauważył, że kiedy prowadził indywidualne rozmowy z tymi ludźmi, kiedy spotykał się z nimi z każdym z osobna, to że jedna strona mówiła, ojejku, ja tyle zrobiłam, ja zawsze to, to i to, a ta druga strona tego nie docenia, nie zauważa, nie widzi. I kiedy widział się z drugą stroną, była ta sama narracja. Ojeju, ja tutaj tyle włożyłam, tyle zrobiłam, tyle powiedziałam i tak dalej.
A to zostało niezauważone, a ja przecież tak okazywałam tą miłość. I on zaczął się temu przyglądać, zwróciło to jego uwagę i przeprowadzone zostały bardzo duże badania, które wykazały, w ramach których wyłonił się właśnie to hasło 5 języków miłości, bo okazuje się, że my jako ludzie zarówno okazujemy, jak i lubimy otrzymywać potwierdzenie czyjejś miłości w stosunku do nas właśnie różnymi kanałami. I tu wyodrębniły się języki, tymi językami miłości jest po pierwsze słowa, czyli klasycznie kiedy mówimy, zaraz sobie porozmawiamy. Po drugie kontakt fizyczny, przytulanie, dotykanie, bliskość po prostu.
Mhm.
Wspólny, jakościowy czas, to jako trzeci język, drobne przysługi, pomoc, takie wsparcie w różnego rodzaju czynnościach. I piąty język to są prezenty, podarunki, jakieś upomineczki. To nie musi być nic dużego, chociaż oczywiście w każdym przypadku jest to indywidualne, ale chodzi o to, że obdarowywanie jakimiś rzeczami, które mówią, że o tym pamiętamy. I co się dzieje, kiedy nie mamy świadomości tego? Może być tak, że kiedy nie jesteśmy świadomi po pierwsze swojego własnego języka miłości, nie wiemy, czym obdarzamy innych i w związku z tym najczęściej ten język nasz wyrażania miłości wiąże się z tym, że my w taki sam sposób chcemy tą miłość otrzymywać, jakby mieć potwierdzenie w tej postaci. Natomiast bardzo często, kiedy nie mamy wiedzy i świadomości tego, z jakiego języka miłości korzysta druga strona, wówczas nam się wydaje, że kiedy nie dostajemy swoim kanałem, że jesteśmy nieważni i niekochani przez tą drugą stronę, a ona się produkuje na innym poziomie. I przykład. Jedna osoba lubi dostawać słowa, potrzebuje komplementów, potrzebuje potwierdzenia, że ja cię kocham, że jesteś dla mnie ważna, że sprawiasz mi radość codziennie swoją obecnością. I jak nie słyszy tych słów, a druga strona na przykład ciągle zaprasza, chodź pójdziemy tu, chodź pójdziemy tu, dlaczego pojedźmy w jakieś miejsce, na wycieczkę, do kawiarni, do restauracji, ciągle gdzieś zaprasza, tak? A ta druga osoba, która czeka na słowa, chciałaby w końcu usłyszeć, że jest ważna, kochana i tak dalej, a tego nie słyszy, więc wydaje się, że jestem niekochana. A z kolei ta osoba, która potrzebuje wspólnego czasu, kiedy słyszy ciągle, a nie mam czasu, nie mogę, nie mogę, to też odbiera to jako brak potwierdzenia, że o, nie chce ze mną spędzić czasu, to znaczy nie jestem dla niej ważna, dla niego ważna, więc zaczyna się nieporozumienie. I kluczem jest w pierwszej kolejności zrozumienie swojego języka i komunikowanie tego w bardziej świadomy sposób, czego ja potrzebuję, ale trzeba mieć jednocześnie uważność na to, czego potrzebują nasi najbliżsi. Partner, partnerka, dziecko, rodzic też, współpracownicy ważni, bo w ten sposób ułatwiamy sobie i innym życie. Druga sprawa, że to nie jest ważna rzecz, że tu przed chwilą mówiłam tylko o tym wiodącym języku, tym, który jest jakby na pierwszym miejscu. Czy to oznacza, że pozostałe są nieważne? Nie. Wszystkie są istotne, bo tylko, że ten jeden pierwszy, najważniejszy najczęściej jest kluczowy do tego, żebyśmy mieli wewnętrzne poczucie jakby potwierdzenia tej miłości w tej konkretnej relacji. Bo zwróćmy uwagę, tak?
Czyli Basiu, czy każdy ma swój dominujący język miłości?
Tak. Właśnie chodzi o to, że każdy z nas ma jeden dominujący, a pozostałe też są ważne, tylko nie w takim natężeniu, nie w takiej gradacji chronologii.
Mhm.
I zwróćmy uwagę, bo mamy właśnie kontakt fizyczny, jednej osoby, jedna osoba na przykład bardzo lubi się przytulać, tak zwyczajnie posiedzieć przytulona, ale albo może w inny sposób. Załóżmy, że mamy właśnie kontakt fizyczny, spędzamy razem czas, mówimy sobie dobre słowa, robimy przysługi, ale kiedy na przykład nie ma obdarowywania, chociażby od czasu do czasu symbolicznego, kwiatki na urodziny, na imieniny, czasami bez powodu jakiś drobiazg, czekoladka, jakieś takie drobiazgi, to może się pojawić jakiś brak, że czegoś brakuje. A załóżmy kolejny przykład. Mamy prezenty, obdarowujemy się nawzajem z jakichś takich sytuacji, okazji albo bez okazji. Robimy sobie przysługi, spędzamy wspólnie czas, mówimy sobie miłe słowa, ale nie ma kontaktu fizycznego. Zupełnie. Nie przytulamy się, nie bierzemy się za ręce, nie ma bliskości w takiej dorosłej. I co wtedy? Znowu jest jakiś deficyt. Kolejna wersja, mamy kontakt fizyczny, przytulamy się, mamy wspólny czas, wyjeżdżamy na urlopy, na wycieczki, chodzimy do restauracji, pomagamy sobie nawzajem codziennie, jedna osoba zmywa, druga wynosi śmieci, jakieś przysługi, pomoc codzienna albo taka specjalna, zadbanie o samochód, o cokolwiek innego. Dajemy sobie prezenty, ale w ogóle sobie nic nie mówimy. Nie mówimy o tym, że się kochamy, że jesteśmy ważni, nie prawimy komplementów, ojej, jak dzisiaj ładnie wyglądasz. I znowu powstaje taki dysonans takiego braku. I kolejna wersja, mamy kontakt fizyczny, mówimy sobie komplementy, robimy przysługi, obdarowujemy się, ale nie ma wspólnego czasu. Ciągle jest gdzieś takie mijanie się bez... Nie ma tego czasu, gdzie znika pośpiech. I wszystko jest na czas w kalendarzu z takim wymijaniem. I znowu powstaje dyskomfort w pewnym momencie, bo każdy z nas w jakimś swoim własnym zakresie potrzebuje każdego z 5 języków, czyli i kontaktu, i słów, i czasu, i przysług, pomocy, i podarunków. Tylko jeden jest wiodący, taki główny, który potwierdza, że jesteśmy ważni dla tej drugiej strony, a pozostałe budują harmonię, takie zharmonizowanie w tej relacji. Więc ważne jest dbanie o wszystkie, natomiast ogromnie ważna jest świadomość tego głównego języka, bo dzięki temu, kiedy my mamy świadomość swojego języka i mamy świadomość języka miłości drugiej strony, możemy tym, no brzydko powiem, zarządzić, czyli dawać to, co jest tej drugiej stronie potrzebne do lepszego funkcjonowania i my dzięki temu też jesteśmy w stanie dostać to, co dla nas jest ważne i następuje takiego rodzaju porozumienie.
Lepsza synergia. Basiu, a jak ja miałabym rozpoznać swój język miłości? Jest na to jakaś metoda?
Wiesz co, są
Według Chapmana?
Po pierwsze jest książka do przeczytania, żeby lepiej zrozumieć temat, bo tutaj to mamy raptem te 30 minut. Natomiast ja zachęcam do przeczytania książki, która jest dostępna, są materiały w internecie i są też testy. Natomiast tak na, nazwijmy to chłopski rozum, na logikę, warto się poprzyglądać na początek sobie, w jaki sposób my się komunikujemy z ludźmi. Ja miałam taki duży, duży czas w swoim życiu, gdzie ważna była dla mnie pomoc innych, takie drobne przysługi, bo one pokazywały mi, że ktoś o mnie pamięta, jestem ważna, że zauważa to, co robię i w czym potrzebuję wsparcia. I ja byłam w stanie sama zaobserwować, co dla mnie było w tamtym momencie ważne. Natomiast rozmawiając z innymi, też można po prostu ze zwykłej rozmowy, czasami jest to bardzo widoczne, czasami subtelne, ale wywnioskować, czego ta osoba potrzebuje. I takie, bo my też, to co jest ważne, przy rozpoznaniu swojego języka miłości na początku, do rozpoznania swojego języka miłości może być też pomocne to zaobserwowanie siebie, co my dajemy innym, bo to, w jaki sposób chcemy być obdarowywani, w jakim języku, najczęściej my rozdajemy to naokoło. Jeżeli przytulamy wszystkich naokoło, bo wydaje nam się, że to jest takie miłe, to może świadczyć o tym, że naszym głównym językiem miłości jest właśnie dotyk, bo przytulanie to jest jedna z form dotyku, kontaktu fizycznego, więc te przytulaski, misiaczki różnego rodzaju, siedzenie blisko, taki bliski kontakt z człowiekiem może świadczyć o tym, że naszym językiem dominującym jest właśnie dotyk, kontakt fizyczny. Kiedy z kolei mówimy dużo komplementów, mówimy dobrze o innych ludziach, zwracamy uwagę, ojej, jak pięknie wyglądasz, ojej, tutaj super zrobiłaś, ojej, dajemy wyraz w słowach, jaki ten drugi człowiek jest wspaniały, cudowny, to z kolei może świadczyć o tym, że naszym głównym językiem i kanałem, językiem miłości jest właśnie język słowa, wyrażanie tego w słowach. Z kolei, kiedy umawiamy się chętnie z koleżankami, z przyjaciółkami, z z partnerem na kawę, do restauracji, na spacer, do kina, gdziekolwiek, że potrzebujemy wychodzić z tymi ludźmi, może to świadczyć o tym, że naszym kanałem, naszym językiem miłości jest wspólny, jakościowy czas, gdzie jesteśmy razem i możemy w trakcie tych spotkań rozmawiać, możemy być w ciszy, ale chodzi o takie bycie razem. Kolejna rzecz, że kiedy jesteśmy takimi pomocnikami, ktoś widzimy, że jest w jakiejś potrzebie, ma dużo zadań, a my, to ja ci pomogę, to ja ci tu, i sami z siebie coś pomagamy. I to mogą być bardzo różne formy pomocy, i fizyczne, i takie organizacyjne, i jakiekolwiek jeszcze inne. Może to świadczyć o tym, że naszym głównym językiem miłości jest właśnie pomoc, drobne przysługi. A z kolei kiedy idziemy do kogoś i masz tutaj cukierka, masz bilecik, masz jakiś upominek, ciągle coś mamy i obdarowujemy. I mówię, to nie chodzi o drogie rzeczy i takie klasyczne prezenty, to mogą być drobiazgi. Naprawdę bardziej chodzi o efekt tego, że to jest coś związane z tym człowiekiem, co wiemy, że on lubi. Jeżeli ktoś coś lubi, nie wiem, jeść, używać, jakieś, nie wiem, ma specyficzne zapotrzebowanie na długopisy, na kredki i my mu przynosimy, bo wiemy, że go lubi, no to jest właśnie takie wyrażanie, ja ci przynoszę to, co lubisz, to nie wiem, ugotuję ci obiad na przykład i go dam, no to będzie też takie poprzez te drobiazgi, podarunki, prezenty, wykonane często samodzielnie. To jest właśnie potwierdzenie, że naszym kanałem, naszym językiem miłości jest obdarowywanie. I to już jest pierwsza wskazówka, co my dajemy naszemu otoczeniu, to jest nasz język miłości. A rozpoznając siebie, ucząc się siebie, równocześnie można przyglądać się, co ta druga strona rozdaje, co ta druga strona o czym komunikuje najczęściej. Bo tak jak powiedziałam, wszystkie języki są ważne i bez któregoś z nich my czujemy się tacy trochę jakby wybrakowani, jak w materiale brakuje jednej nitki i są jakby materiały ze skazą, to tak samo tutaj brakowałoby jednej niteczki.
Ale mówisz to w kontekście, Basiu, przepraszam, że ci przerwę, ale mówisz to w kontekście partnera, drugiej osoby, czy też przyjaciela, tak?
Natomiast tak.
Bo w takich relacjach. Czyli jeżeli brakuje któregoś z 5 tych języków.
Nie w każdej, jeżeli dziecko od rodzica nie dostaje tych 5 języków, też będzie się czuło wybrakowane. Że czegoś w tej relacji brakuje.
O.
Natomiast wiadomo, kluczowy będzie ten główny język. Natomiast jeżeli powiedzmy rodzic mówi dobre słowa do dziecka, spędza z nim czas, organizuje mu różne rzeczy, pomaga w różnych rzeczach, obdarowuje, robi prezenty, ale nie przytula dziecka, to dziecko na 100% będzie się czuło, nawet jeśli to nie jest jego główny język miłości, ale dziecko będzie się czuło niekomfortowo, że nie dostaje tego przytulenia. Albo w drugą stronę, rodzic owszem przytula, spędza czas, daje przysługi, jakby pomaga dziecku w różnych rzeczach, obdarowuje, ale nigdy nic nie mówi. Nie mówi nic dobrego, że jesteś cudowny, wspaniały, mój synku, moja córeczko. To już jest ten pierwszy etap, kiedy my dostajemy ten język i uczymy się naszego kanału własnego. Więc z dziećmi jak najbardziej. Tak naprawdę to jest, można poobserwować tak w przestrzeni kobiecej, gdzie kobiety spotykają się na różnego rodzaju warsztatach, na różnego rodzaju szkoleniach i to są takie zaprzyjaźnione grupy. Tam też dzielimy się językiem miłości wobec siebie, rozmawiamy, witamy się z buziaczkami na powitanie, spędzamy wspólnie czas, pomagamy sobie w różnych rzeczach, czymś się obdarowujemy, tak? Czasami. Więc to nawet w zwykłych relacjach funkcjonuje na takiej zasadzie, że kiedy dostaję od drugiego człowieka to, co sama rozsyłam, to czuję się taka napełniona, że ja dostaję to od świata i wtedy w takiej relacji po prostu lepiej się czuję. Ale jeśli chodzi o bliskie relacje, dzisiaj walentynkowe, w szczególności mówimy o romantycznych, ma to szczególne znaczenie, bo to cementuje świadomość tych 5 języków, zarządzanie tym głównym i uzupełnianie wszystkich 4 pozostałych jest kluczowe do tego, żeby wszystko było zharmonizowane i takie napełnione. Tak bym powiedziała, że tam już
Mamy równowagę.
gdyby były jakieś... Tak, mamy równowagę, gdyby cokolwiek się działo nie tak jak trzeba, to już wtedy trzeba iść do specjalistów. <laughs> Kiedy korzystamy ze wszystkich języków, coś jest nie tak.
Basiu, bardzo Ci dziękuję za opowiedzenie o tych językach. A jakbyś nam mogła dać jedną taką wskazówkę na walentynki dzisiaj do zastosowania związaną z językiem miłości? Co powinniśmy zrobić?
To ja bym zachęciła do ćwiczenia 5 języków miłości i wyrażenia swojej miłości do 5 różnych osób w 5 różnych językach. Czyli opowiedzenie komuś komplementów, miłych słów, powiedzenia czegoś dobrego o tej osobie, ale w taki szczególny sposób, przytulenia kogoś innego w taki serdeczny sposób, może swojego partnera w sposób romantyczny, a może przyjaciółki, która na przykład nie jest w żadnym związku, przytulenia i wyrażenia radości z obecności. Może to jest krótki spacer z kimś serdecznym, albo pomoc komuś w jakiejś zwykłej życiowej czynności, czy też kupienie komuś czekolady dzisiaj na walentynkowej z serduszkami. <laughs> Więc możliwości jest dużo i warto byłoby spróbować i warto byłoby zrobić to już w takim kontekście próby odczytania języka tej drugiej strony. Próby odczytania na tyle, na ile ta relacja, ta znajomość jest już rozwinięta i na ile mamy wiedzę o tym człowieku, czyli jeżeli wiemy, że ta osoba lubi jakieś rzeczy, to ją obdarujemy tą rzeczą. Jeżeli osoba potrzebuje słów ciepłych, no to damy jej słowa. Jeżeli ktoś zwyczajnie potrzebuje tylko przytulenia, to ją przytulamy. I na tej zasadzie testujmy 5 języków miłości na co dzień i okaże się, że ludzie zaczną do nas przychodzić właśnie po to, żeby te 5 języków uzyskiwać, a ta szczególna osoba, jakby nasz mąż, nasza żona, partner, partnerka, ta szczególna osoba w tym dniu obdarowana wszystkimi 5 językami będzie w niebo wzięta. Jestem przekonana o tym.
Ja też. Basiu, bardzo Ci dziękuję za ten wykład.
Bo możemy wszystkie naraz obdarzyć, tak.
Basiu, ja Ci bardzo dziękuję za opowiedzenie o 5 językach miłości. Dla mnie jest to nowy fragment, który odkrywam dzięki Tobie, za co bardzo Ci dziękuję.
Cieszę się bardzo.
Ja zapraszam do rozmowy z Basią, do spotkania, do skorzystania z jej sesji czytania dzienników Kronik Akaszy, do robienia planów duszy i do poznawania siebie dzięki współpracy z Barbarą. A ja dzisiaj zrobię refleksję i ćwiczenie, jaki jest mój dominujący język miłości. Basiu, bardzo Ci dziękuję za spotkanie, za czas i szczególnie bardzo ciekawy temat.
Warto to sprawdzić. Ja również dziękuję.
Jestem też ciekawa, co powiedzą grupowiczki na ten temat. Jaki jest Wasz dominujący język miłości? Wspaniałych walentynek wszystkim życzę. Do zobaczenia.
Dziękuję i również życzę wspaniałych walentynek. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.